Panie ministrze, jeden z publicystów powiedział, że absolutnie wszystkich polityków związanych z obozem niepodległościowym pyta się w tej chwili o sprawy smoleńskie po to, żeby z kolei media mogły cały czas lansować tezę, że teraz to PiS będzie wyłącznie Smoleńskiem się zajmował. Podobnie na przykład jak to robiono ze sprawami światopoglądowymi. Czy coś jest na rzeczy?
Trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie. Być może ktoś takie pytanie zadaje. Do mnie takie pytanie dotychczas przed rozmową z panią nie było zadawane, więc być może ten dzielny dziennikarz na wszelki wypadek pyta wszystkich, tylko nie tych, którzy najbardziej się za tą sprawę są odpowiedzialni. To tak czasami się zdarza, ale bez względu na to, czy on pyta tak, czy się pyta tak, czy inaczej, nie można się przecież przed tego rodzaju psychologicznym szantażem nie można ustępować. To byłby jakiś absurd, gdybyśmy my, gdyby rząd Rzeczpospolitej nie podejmował, a zwłaszcza posłowie, nie podejmowali sprawy największej tragedii Polski niepodległej. No to jest zupełnie niewyobrażalne i nie sądzę, by ktokolwiek i kiedykolwiek miał zamiary zrezygnowania z tej sprawy. A na pewno nie ja. Ja mówiłem wielokrotnie, że mogę pełnić najróżnorodniejsze funkcje, te, które pan prezes Kaczyński i premier wskazany przez pana prezydenta poleci, ale z jednej sprawy na pewno nie zrezygnuję, to znaczy z wyjaśnienia tragedii smoleńskiej.
Pośród naprawdę bardzo licznych kwestii związanych ze Smoleńskiem jest bardzo bolesna i istotna ze względów dowodowych kwestia zwrotu wraku i innych dowodów, które pozostają w Rosji. Ale rząd Donalda Tuska na bardzo wczesnym etapie zgodził się w rozmowach ze stroną rosyjską na to, żeby te dowody pozostały w Rosji do zakończenia śledztw i dochodzeń tam prowadzonych. Rosjanie na pewno do końca będą grać tą kartą. Na ile i w jaki sposób będzie możliwe przełamanie tego?
Przede wszystkim trzeba bardzo jasno podkreślić raz jeszcze, ponieważ nie dopowiedziałem tego w poprzednim fragmencie, to chcę jasno zaznaczyć, że to, co będziemy w tej sprawie robili, a na pewno co ja będę robił, tak jak dotąd zresztą, a nie ma żadnego aspektu i żadnego charakteru, który nam się przypisuje, osobistej zemsty, jakiegoś interesu prywatnego, czy tego typu uczuć lub zamiarów. To jest sprawa państwa polskiego. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę. To jest sprawa prawdy, sprawiedliwości i bezpieczeństwa państwa polskiego. I jeżeli ktoś tego nie rozumie, to znaczy twierdzi, że jest inaczej, to albo tego po prostu nie rozumie, albo jest analfabetą państwowym i narodowym, albo okłamuje opinię publiczną, oszukuje i próbuje narzucić zupełnie inną wizję całej tej sprawie. Proszę sobie przypomnieć, jak było z mordem katyńskim. Pani tego nie może pamiętać z racji wieku, ale ja znakomicie pamiętam, jak zarzucano środowiskom niepodległościowym w Polsce i na emigracji żądzę odwetu, a nawet chęć doprowadzenia do zagrożenia bezpieczeństwa państwa, bo przecież podejmowanie sprawy katyńskiej miało nas na śmierć i życie skłócać z Rosją, miało prowadzić do zniszczenia państwa polskiego, zagrożenia jego bezpieczeństwa itd., itd. To wszystko są argumenty tych, którzy obawiają się wyjaśnienia sprawy. Jednym z istotnych problemów jest ten, który pani poruszyła, to znaczy działania quasi-prawne, bo tylko tak można je nazwać, podejmowane przez rząd Donalda Tuska, później kontynuowane przez rząd pani Kopacz, które legalizowały bezprawie ze strony rosyjskiej. Wśród tych quasi-prawnych działań było memorandum podpisane za wiedzą ministra spraw zagranicznych, żeby było jasne, trzeba to podkreślić, a więc za wiedzą też premiera. Memorandum ze stroną rosyjską, a w którym to dokumencie zgadzano się na to, że czarne skrzynki, a zapewne także inne części samolotu pozostaną w Rosji do zakończenia postępowania sądowego. Ja chcę bardzo podkreślić ten termin, bo tutaj było jasno powiedziane, że nie chodzi tylko o śledztwo. Tu chodzi w tym dokumencie o zakończenie postępowania sądowego, a więc cały tok, cała procedura sądowa, łącznie ze wszystkimi możliwymi odwołaniami, apelacjami itd., itd. No, w istocie jest to na święty nigdy. Tam jest jeszcze sformułowanie dalej idące, dlatego, bo ono mówi, że to premier rządu rosyjskiego będzie mógł przekazać te materiały po zakończeniu, a więc mógł, nie musiał. Nie musiał. Zwracam na to uwagę, dlatego że ten dokument oczywiście będzie musiał zostać rozpatrzony, moim zdaniem, raz jeszcze i jego prawomocność i ważność prawna będzie musiała być poddana analizie, dlatego że to on warunkuje w dużym stopniu takie zachowanie rządu Donalda Tuska i pani Kopacz. Oni mydlą oczy opinii publicznej. W istocie są związani z Federacją Rosyjską umową ograniczającą suwerenność Polski, bo przypomnijmy, że zgodnie z tym słynnym załącznikiem 13, do którego tak często się nas odsyła. Zgodnie z tym załącznikiem wrak jest zwracany właścicielowi natychmiast po zakończeniu badań przez komisję badania, przez komisję taką jak był MAK. Także natychmiast potem, a więc w styczniu 2011 roku wrak powinien i wszystkie przyrządy nawigacyjne, etc., etc., powinny się znaleźć w Polsce. Nie znalazły się właśnie ze względu na to, że rząd Donalda Tuska związał się z tą quasi-prawną umową i uważa się nadal za związany tą umową. Nie podjął żadnych działań prawnych, żeby to zmienić i dlatego też, jak sądzę, nie tylko nie podjął żadnych działań międzynarodowych, bo to jest jeden tylko aspekt tej sprawy, ale podejmował systematycznie działania uniemożliwiające naszym sojusznikom jakąkolwiek interwencję czy wsparcie naszego interesu narodowego. To w tej całej sprawie jest najbardziej bolesne, że najwyżsi przedstawiciele administracji państwowej polskiej działali na szkodę polskiego interesu narodowego i państwowego z premedytacją, a dużym nasileniem złej woli i wielką, wielką propagandą skierowaną przeciwko tym, którzy działają na rzecz wyjaśnienia tej tragedii.
Ja myślę, że wszyscy pamiętamy, jak wysocy urzędnicy rządu Donalda Tuska oskarżali między innymi pana ministra o zdradę wtedy, kiedy kontaktował się w sprawie Smoleńska z sojusznikami amerykańskimi. Ale
Wie pani redaktor, można, o tyle nie robiło to na mnie specjalnego wrażenia, że ja już mam swój wiek, zaczynałem działalność niepodległościową, kiedy ci oskarżyciele jeszcze byli zapewne w piaskownicy i już wtedy w latach 60. oskarżano mnie o współpracę z imperializmem amerykańskim, więc naprawdę pan Graś oskarżający mnie o to samo razem z innymi przedstawicielami rządu, bo przecież mówił to w imieniu rządu, nie zrobił na mnie specjalnego wrażenia, był tylko taką późnym spadkobiercą propagandy Trybuny Ludu i pana Gomułki, Gierka, Jaruzelskiego i innych.
tymczasem zbliża się dużymi krokami kolejna edycja konferencji smoleńskiej. Wiemy, że profesor Binienda prowadzi zupełnie nowe badania, ale czy możemy się dowiedzieć, jakiego typu referaty, o czym jeszcze dyskusja w czasie konferencji będzie się toczyć?
Z tego, co się zorientowałem z dokumentów, jakie mi dostarczono, zapowiadających tę konferencję, to ona będzie miała, czy też zamiar jest taki, by miała charakter podsumowujący, przynajmniej w jakimś zakresie. W związku z tym nie tyle będą, jeżeli dobrze to rozumiem, referaty dyskusyjne, ile już sumujące Pewien zakres przynajmniej wiedzy dotyczący samego przebiegu ostatniej fazy tej tragedii, w mniejszym stopniu może całości tragedii, całości wydarzenia, ale ostatniej fazy z pewnością. No, badania pana profesora Biniendy niesłychanie interesujące. Było przedwczoraj seminarium, w którym on prezentował wstępne wyniki. Mają olbrzymie znaczenie, są badaniem eksperymentalnym pozwalającym ocenić aerodynamiczne zachowanie się samolotów w tych krytycznych dotychczas wskazanych momentach i oczywiście dla, tak powiem, zobrazowania przebiegu wydarzeń mają olbrzymie znaczenie, a nowoczesność metody, nakład pracy czyni je jednymi z zupełnie kluczowych. Nie ma co do tego wątpliwości. Mam nadzieję, one z tego co wiem, ten referat, który pan profesor wygłosił na tym seminarium przedwczorajszym, będzie dostępny także w czasie tej konferencji, a być może także i w innych prezentacjach pana profesora. Wiem, że był w telewizji Republika, być może będzie także w innych telewizjach. Ja nie śmiem marzyć, ale przyjdzie przecież taki moment, że także będzie to program pierwszy Telewizji Polskiej wespół, który będzie relacjonował to razem z telewizją Republika i telewizją niezależną.